Dzień dobry, moi kochani. Mamy dzisiaj czwartek, dziewiąty dzień stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. Dzień ma wibrację cyfry pięć. Piątka to oczywiście zmiany, tak? Aktywność, działanie, no może nawet zamieszanie, powiedziałabym. Chcemy porzucić rutynę, wejść na jakiś inny poziom, coś nowego poznać, jakąś przygodę przeżyć. Mamy, mamy nawet ochotę na to właśnie, na przygodę, na ekscytację. Jest to dobry czas dla handlu. No i oczywiście piątka to też zawsze wolność, czyli takie, takie nasze parcie do wolności. Nie do końca z tą piątką będzie współgrać dzisiaj księżyc, który po godzinie dziewiątej wejdzie do znaku raka. No a rak to wiadomo, życie rodzinne, tak? Emocje, uczucia są ważne, tak? Jesteśmy tacy bardzo opiekuńczy, no czasem może aż wręcz nazbyt sentymentalni. Jeżeli coś dzisiaj złego by się nam przydarzyło, to będziemy o tym długo pamiętać. Tak więc, no jak widzicie, nie do końca jedno z drugim współgra, no ale pewnie w zależności od tego, jak w waszych osobistych horoskopach planety są poukładane, dla jednego będzie bardziej istotna energia właśnie piątki, tej aktywności, zmian, a dla innego właśnie energia raka. Dobrze, moi kochani, przejdźmy do tarota, co na dzisiejszy dzień chce nam powiedzieć tarot. Ale wcześniej jeszcze zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, zapraszam Was do lajkowania i komentowania filmiku. Ok, no więc już do rzeczy. Zaczynamy tradycyjnie od barana. No baran dzisiaj ma energię mm, przegranej, porażki, tak? Ktoś być może nas zawiódł, rozczarował, być może wydarzyło się coś, o czym nie potrafimy zapomnieć, tak? Siedzi nam to bardzo w głowie, nie umiemy się od tych myśli oderwać, tacy się czujemy poranieni i jakby nie umiemy od tego odejść. No a dobrze byłoby, żeby, żeby to zostawić, żeby od tego odejść, tak? Bo, bo to do niczego dobrego nie prowadzi tkwienie w takiej energii. Czasem trzeba po prostu coś odpuścić, bo jeżeli się będziemy tak zapiekać, to zostajemy w tym samym miejscu, nie idziemy do przodu. A tu jest czas właśnie, piątka mówi też o tym, aby zmienić, aby iść do przodu. I dzisiaj właśnie w tej piątce oderwijmy się od, od tego żalu po czymś, co już było, co się skończyło, co straciliśmy. Odejdźmy od tym i zapomnij, od tego i zapomnijmy. I ruszajmy do przodu. A z kolei byczek ma dzisiaj kartę śmierci. Czyli to jest tak, koniec czegoś, tak? Przychodzi moment, kiedy coś dojrzewało, dojrzewało i no i jest koniec, tak? To musiało, musiało się zakończyć, albo ewentualnie przechodzi jakieś takie przeobrażenie, transformację, tak? Czyli w takiej formie, w jakiej do tej pory funkcjonowało, dalej trwać nie może, bo to już przestało działać, nie działa, nie funkcjonuje.
I coś tu trzeba zmienić. Więc jesteśmy gotowi właśnie na to, aby tę zmianę wprowadzić w nasze życie. To jest taki przełom, odnowa czegoś, tak? No jeżeli rzeczywiście coś zupełnie kończymy, bo tak też może być w tej karcie, no to, to trzeba się tego jak najszybciej pozbyć, posprzątać jak gdyby potem i zrobić miejsce na coś nowego. Wiadomo, że e, natura nie lubi pustki, tak? Więc jeżeli posprzątamy, mamy miejsce, to momentalnie coś nowego się pojawia w tym miejscu, ale właśnie trzeba uprzątnąć, trzeba najpierw ten porządek zrobić, zrobić miejsce. A jeżeli przeobrażenie, to trzeba jakąś pracę w to włożyć, tak? Wiemy już, co nie działało, co nie funkcjonowało, wiemy, jakie inne wartości są nam tutaj potrzebne, nad czym, nad czym się należałoby skupić i wiemy o tym, że jeżeli to zmienimy, jeżeli dojdziemy do tego, do tego stanu właśnie no, trochę innego, to faktycznie zaświeci nam słońce i będziemy bardzo szczęśliwi. Więc działajmy, róbmy, idźmy w tym kierunku. Z kolei bliźnięta to takie spełnienie życzeń, tak? Zadowolenie, coś takiego fajnego nas spotyka, tak? Może w tej karcie też nam się pokazać jakiś romans, tak? Mamy ochotę na romans i to taki na zasadzie, że spotykamy kogoś, kto od pierwszego, powiedziałabym, wejrzenia wzbudza w nas ogromną namiętność, ogromne emocje. A taką chemię jakąś wielką można wyczuć właśnie między, między tą dwójką ludzi. No i z takim właśnie wielkim przyciąganiem wchodzimy w taką właśnie relację, tak? No, z tym, że tutaj, tak jak mówię, coś jest ukryte, czyli tutaj no, to nie, nie byłby raczej związek, o którym można by było głośno mówić, tylko raczej właśnie skrywany, bardziej skrywany związek, w tę stronę by to mogło iść. Ale no, mam nadzieję, że nie każdy będzie romansował, <laughs> a przynajmniej nie w tych skrytych romansach, tak? Więc ogólnie powiedzmy, że bliźniak będzie miał po prostu fajny dzień, kiedy będzie zadowolony, szczęśliwy, spełniony, tak, jakaś, jakaś przyjemność go spotka w ten sposób. A z kolei dla raka, no myślę, że dzisiaj rak zbierze owoce swojej pracy, tak? Myślę, że po prostu inwestycja albo jako, jakiej dokona, albo jakieś przedsięwzięcie, nad którym pracował od jakiegoś czasu, przynosi już takie właśnie wymierne rezultaty. Zbieramy owoce, zbieramy, po prostu zarabiamy kasę, no krótko mówiąc. Ewentualnie może rak mieć do czynienia z jakimś mężczyzną dzisiaj.
Takim bardzo konkretnym, bo król monet to jest konkretny facet, taki naprawdę stabilny, który potrafi zarabiać pieniądze, który, który no po prostu potrafi się zająć, tak, jest takim człowiekiem sukcesu, podejmuje dobre decyzje, potrafi ciężko pracować, potrafi zarabiać pieniądze, tak jak powiedziałam, daje oparcie dla swojej rodziny, dla swojej partnerki, jest rzeczywiście taką opoką. Więc być może rak z taką energią męską się tutaj dzisiaj spotka, a może sam taką energię poczuje w sobie, że jest właśnie taką opoką dla swojej rodziny. No na pewno w każdym razie jakiś zysk finansowy, tutaj zarobione pieniądze w tej karcie na pewno się nam pokazują. A z kolei lew ma dzisiaj kartę pustelnika, czyli ochota na taką izolację troszkę, tak? Na odejście gdzieś od tłumu, pobycie w samotności, sam ze sobą lew sobie chce może pewne rzeczy poukładać, przemyśleć. Może, może chce się troszkę tak jakby z boku przyjrzeć, po, pomedytować nad pewnymi rzeczami, które gdzieś tam w jego życiu się dzieją, albo zadziały już wcześniej, albo dzieją się aktualnie. Chce gdzieś takiej prawdy jakiejś dojść, tak? Chce, chce po prostu poukładać sobie to wszystko w głowie i zobaczyć rzeczywisty stan rzeczy, tak? Na to potrzeba takiej, takiej chwili. Ewentualnie być może dla kogoś w tej karcie no może być też taki przekaz, że jeżeli ktoś ma taką potrzebę i, i, i waha się, nie wie, czy to dobry pomysł, czy niedobry, jeżeli potrzebujesz porady, czy to psychologa, czy jakiegoś terapeuty, to tak, jak najbardziej lwie, zwróć się. Zwróć się o pomoc i na pewno tutaj pomoc uzyskasz i, i bardzo sobie pomożesz, więc zwróć się do osoby, która może Ci takiej pomocy udzielić. A z kolei panna, no dzisiaj w energii kochanków, no czyli jeżeli mówimy o pannie, która jest w jakimś świeżym związku, ewentualnie jest singlem, no to piękna energia miłości, przyjaźni, która gdzieś tam przed nami się rozpościera, tak? Więc jak najbardziej z otwartymi ramionami wchodźmy w to, bo, bo to jest energia, która niesie nam tutaj naprawdę fajną miłość, pełną dobrych takich uczuć, pełną namiętności, przyjaźni, rozwija się bardzo fajnie i, i naprawdę da nam dużą satysfakcję. Natomiast dla osób, które są w jakichś stałych związkach, no to tutaj tak troszkę ostrożniej bym podeszła do sytuacji, bo może tak być, że jakaś pokusa nam się gdzieś tutaj z którejś strony pokaże. Bądźmy wtedy bardzo rozsądni i mądrzy, tak? Zastanówmy się, nie, nie dajmy się skusić, nie, nie dajmy jakby zachwiać naszym podstawą naszego związku, tak? Żeby się, żeby się to po prostu te fundamenty naszego związku nie zachwiały, czy też nie pękły. Zastanówmy się, czy warta jest ta chwila, bo to czasem tak właśnie taka pokusa może być tylko chwilą, ale czy warta jest ta rysa na naszym związku, czy, czy, czy lepiej po prostu nie ryzykować i nie wchodzić w takie w ogóle relacje, które mogłyby w ostateczności gdzieś tam no, zaburzyć bardzo nasze życie spokojne. Zastanówmy się. A z kolei waga mm, ma dzisiaj czwórkę buław, czyli to jest karta, cóż, domu, stabilizacji, tak? Tutaj waga znalazła swoje miejsce na ziemi, tak? Odczuwa radość. To jest taki czas na przyjemności, może jakieś spotkania z ludźmi, właśnie to takie nawołanie, wago, idź, idź do ludzi, spotykaj się. Może jakiś czas spędzony na łonie natury, bo to też tak może być. A ewentualnie może to być też inwestycja typu zakup ziemi czy domu, jakiejś nieruchomości, ewentualnie decyzja o remoncie, jak najbardziej też może się tutaj zdarzyć. Ale ja myślę, że tu głównie waga się właśnie skoncentruje na tym, że gdzieś tam się wyrwie może na łono natury, na jakiś spacer i, i, i będzie bardzo fajnie się czuć dzięki temu. Natomiast Skorpion ma dzisiaj słońce. No to cóż więcej można chcieć, kochany Skorpionku. Szczęście, po prostu osiągasz swój cel, tak, sukces, radość, dobre wiadomości jakieś do ciebie przychodzą. Być może właśnie coś się zmieniło, tak, coś się przetransformowało w twoim życiu i nareszcie tę radość odczuwasz tak w pełni. Do tej pory być może jakoś tak nie do końca umiałeś sobie zdać z tego sprawę, ale teraz tak już pełnią siebie, że tak powiem, odczujesz, że tak, dobrze, to są dobre decyzje, które, które podjąłeś. Daje ci to stabilizację, daje ci to takie poczucie, że faktycznie jesteś w dobrym miejscu i możesz tutaj naprawdę swoją przyszłość budować właśnie w szczęściu, w radości z osobą, którą kochasz, więc, więc takie nawołanie ewentualnie właśnie kochajcie się, otwórzcie się na siebie, tak? Bo wszystko to, co kochasz, jest w tym momencie obok ciebie, więc ciesz się z tego i doceniaj to bardzo. Natomiast strzelec no, ma kartę diabła na dzień dzisiejszy, więc uważaj, drogi szczelcze, abyś nie wpadł w jakąś złość, w jakiś gniew, żebyś nie wdał się w jakąś awanturę, tak, bo, bo tu ktoś może cię ewentualnie prowokować. No, uważaj też na Osoby, które chciałyby może jakąś manipulację zastosować na tobie, bo tutaj możesz spotkać się właśnie z taką energią manipulanta, że ktoś będzie chciał coś na tobie wymusić w jakiś tam sposób, tak? Będzie próbował różnych sztuczek, będzie zakładał maski, będzie, będzie mówił rzeczy, które ty chcesz usłyszeć, bo to w takiej energii może właśnie zadziałać ta karta. Więc uważaj, drogi szczelcze. A jest to też taki dzień, kiedy no, mogą się odezwać, mam nadzieję, że nie macie i, i, i żaden szczelec nie ma, no ale jednak do kogoś ten przekaz jest jakichś nałogów, no ale jest to też taki właśnie moment, kiedy mogą się jakieś uzależnienia odezwać, nałogi, więc jeżeli ktoś jakiśkolwiek problem ma, to uważajcie, moi drodzy, nie pozwalajcie sobie na to, na wszelakie uzależnienia trzeba uważać, tak, na, na wszystkie lizmy, tak, alkoholizmy, różne lizmy i, i inne seksoholizmy, na wszystko trzeba uważać w tej karcie, na każde, na każdy rodzaj uzależnienia, a również na stronę materialną, tak aby gdzieś tam strona materialna nam nie przysłaniała świata, nie przysłaniała naszych oczu i naszego serca. Natomiast koziorożec bardzo dzisiaj zmartwiony niestety, będzie się martwić, będzie, będzie, będzie bezsenną noc może miał za sobą, bo, bo, bo właśnie cierpi, bo myśli jakieś czarne go nachodzą. To mogą być też takie jakieś przeżycia, które siedzą w głowie, o których tu koziorożec nawet nie chce z nikim rozmawiać, czy nie potrafi nikomu powiedzieć o nich. A być może dobrze byłoby, koziorożcu, gdybyś właśnie z kimś porozmawiał, gdybyś to wyrzucił z siebie, może właśnie przyniosłoby to ulgę. Więc może dobrze byłoby znaleźć sobie takiego słuchacza jakiegoś i, i wyrzucić to z siebie właśnie, żeby po prostu nie być samemu z tymi myślami, z tym, z tym takim właśnie wewnętrznym cierpieniem. W każdym razie staraj się, koziorożcu, ze wszelkich swoich sił wyrwać się z tej energii, bo, bo to jest droga do depresji, a, a wiadomo, że depresja to rzecz straszna, więc uważaj, aby w taką stronę właśnie nie pójść. Z kolei wodnik ma dzisiaj piękną kartę anioła w umiarkowaniu, tak? A więc spokojny, taki harmonijny dzień. Wszystkiego jest tyle, ile trzeba, tak? Być może spędzimy czas z naszym partnerem, z naszymi bliskimi. Być może tutaj takie jakieś pogodzenie może nastąpić, może ktoś wrócić do nas z przeszłości w jakimś tam stopniu oddalony, tak? Dobre wiadomości do nas dochodzą w takim dniu. No w każdym razie to jest bardzo fajny, spokojny dzień. Wszystkiego jest tyle, ile należy, ile trzeba.
A z kolei ryby mają dzisiaj dziesiątkę monet, czyli cóż, ważna jest dzisiaj rodzina, tak? Nasz dom, stabilizacja, poczucie takiej, takiej stabilizacji właśnie szczególnie tej materialnej, kiedy mamy taką pewność, że mamy, te siln-, mamy tą silną podstawę, cieszymy się takim dobrobytem właśnie. I to jest takie bezpie-, bezpieczeństwo w tej karcie zawarte, tak? Jesteśmy bezpieczni, mamy poczucie, że nasza rodzina jest bezpieczna, że możemy się ewentualnie w razie potrzeby zwrócić do kogoś o pomoc. Bardzo możliwe też, że ktoś z rodziny zwróci się do nas o pomoc. No my oczywiście tej pomocy w tej karcie udzielimy, tak? Jest to oczywiście też dobry czas na wszelakie transakcje finansowe, bo tutaj jest jednoznacznie w tej karcie pokazany również zysk. No więc to tyle, moi kochani, na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten dzień będzie piękny dla nas wszystkich. Tego sobie i Wam życzę i do usłyszenia jutro.